Mamy dziś kolejny dzień. No, coś mi się tutaj z materiałem nie zgadza zbytnio. Muszę to wyjaśnić. Bo ogólnie przyjechałem tutaj i najważniejsza rzecz, jaką miałem odebrać, to była kabina prysznicowa. To znaczy bardziej podłoga ta od kabiny. A raczej dwie. Dostałem jakiś wentylator. Chuj wie co jeszcze. Będzie trzeba to wyjaśnić.
Also ich habe einmal eine Duschtasse. Doch, beides 90-90er, ne? Du hast die von 80, 120 auf 90, 90 geändert, ne?
O, jeśli chodzi o te kabiny prysznicowe, się wyjaśniło wszystko. Teraz jeszcze byłem po kabel taki. Trochę ciężko było mi go znaleźć. Jak znalazłem, okazało się, że to ostatnia sztuka zapakowana, 100 metrów. I zabrałem te 100 metrów. No tak, teraz jedziemy na budowę. Trzeba tam coś podziałać. Tutaj autostradę remontują, 61. Jest całkowicie zamknięta, jest objazd zrobiony. I tam przejechać to jest masakra. Stoi się w gigantycznych korkach. Tu jadę przez Bergheim. Bergheim też trzeba trochę z głową ogarnąć, z tego względu, że też dużo aut jedzie właśnie na Bergheim.
I pierwsze rondo w Bergheim to też jest taki rozjazd właśnie. Idzie trochę tego korka minąć z lądówki. Ale zaś się wtedy korek robi tutaj, nie? A teraz właśnie jadę tak trochę inaczej. Żeby ani tu, ani tu nie stać. Teraz mogą być takie nudnawe te odcinki z tego względu, no, że co, że jeżdżę busem, no. Jeżdżę busem, rozłożę materiał. O, ale mogę się pochwalić, że zdałem prawo jazdy na duże. Bo przez tego koronawirusa wszystko się przedłuża. 4 tygodnie muszę czekać, ponoć ma przyjść do mnie pocztą. Też mi kobieta przez telefon mówiła, żebym wysłał zdjęcie z tego papieru, na którym widnieje, że zdałem ten egzamin. I podawała dla mnie adres e-mail. Wydaje mi się, że dobrze wpisałem go, bo jeśli się okaże, że źle wpisałem, już pierwszy tydzień mija, to niedobrze będzie. A z ciekawości dzwoniłem na ten numer, z którego ta kobieta do mnie dzwoniła i nikt nie odbierał po prostu, tak?
Miałem iść na wannę, ale się rozmyśliłem z tej wanny i myślę o plandece. Iść na plandekę po prostu z tego względu, że potrzebuję ruchu. Zamyślał. Stój, kurwa, stój! Gościu, stój. Stój. No, ale by było. Ale by się rozjebał.